Stacja dziesiąta. Pan Jezus obnażony z szat. To, co było największym Bożym arcydziełem. Ciało ludzkie, skomplikowane, piękne, pełne. Ciało, które jest dowodem na y, wielką miłość Boga do człowieka, bo przecież ukształtował to ciało własnymi dłońmi, odcisnął na naszych ciałach swoje linie papilarne. Gen po genie, komórka po komórce utkał to ciało w łonach naszych matek. To, co jest największym darem Boga dla człowieka, ciało, które jest pozostałością raju, tak jak płeć, tak jak to, że jesteśmy mężczyznami i kobietami, a więc ciało, które zostało obliczone na przeżywanie raju, to samo ciało stało się dla nas czymś wstydliwym, bośmy to zbezcześcili. Zbezcześciliśmy tę świątynię. Jezus, obnażony z szat. To Jezus, który nam pokazuje, jak bardzo zbawienny jest wstyd. Nawet jeżeli już nic nam nie zostało, nie została nam przyzwoitość, lęk przed grzechem, nawet jeżeli nam nie zostało nic z, ze świętości, nawet jeżeli swoje własne piękno żeśmy rozmienili na drobne, to Bogu dzięki, że mamy jeszcze wstyd, który jest powodem do nawrócenia, wstyd, który sprawia że mamy szansę zmienić serce i uratować to ciało, które jest przecież po to, żeby się uświęcać. Patrzymy na Jezusa z szat obnażonego i widzimy, że On naprawdę nie ma żadnego powodu do wstydu, że bycie nagim jest dla Niego czynnością świętą, bo On w tej nagości ujawnia nam, jak bardzo nas kocha. Tymczasem my swoim gapieniem się, być może nieczystym, niszczymy świętość, która została nam ofiarowana niczym przesłodki owoc. Bądźmy bardzo ostrożni, żebyśmy nie nienawidzili swojego ciała, żebyśmy go nie uznali za coś plugawego. Bądźmy ostrożni, żebyśmy kochali ciało ludzkie, tak jak Jezus kocha nasze ciała i nasze dusze.